Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Z tej strony Łukasz, Wy jesteście na kanale craVe Drive. W sobotę emitowałem dla Was odcinek, jak poradzić sobie z zamarzającym korkiem od L P G, ale w sumie nie pomyślałem zupełnie o temacie zamarzającego kluczyka przy wlewie od benzyny. Za to pomyślał o tym pewien pan i miał przy sobie zapalniczkę. Zaczynamy. Powiem Wam, że pomysłowość polskich kierowców nie przestanie mnie zaskakiwać. Rano przeglądając strony internetowe natrafiłem na bardzo fajny materiał na jeden z portali internetowych. Dzięki Piotrek za podesłanie linka. Jeden z kierowców, będąc na stacji benzynowej, mając kłopot z otwarciem wlewu paliwa, wpadł na pomysł, że rozgrzeje kluczyk przy użyciu zapalniczki. Serio? W tym momencie wrzucam Wam na ekran nagranie z kamerki jednego z kierowców, który akurat miał przyjemność uwiecznić to wydarzenie. Oczywiście w opisie do filmu wrzucam Wam link do portalu, gdzie znalazłem informację o tym. Jedziemy z filmikiem. Ciężko tu wymyśleć coś mądrego, jak skomentować to całe wydarzenie. Pomijam fakt, że na stacji benzynowej można kupić odmrażacz do zamków. Także pozostaje tylko uprzejma prośba o niestosowanie zapalniczek na stacjach benzynowych, bo inaczej będziecie mieli wybuchowe święta. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się szerokości, cześć!